Cześć, siema, witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft, a dzisiaj ze mną jest
Adam, siemka.
no siemka i dzisiaj chciałbym was, chcielibyśmy was oprowadzić po serwerze DragonHard, po nowej edycji. Nieprawdaż?
No prawda, prawda.
No to, to, to lecimy, nie? Tutaj, a tutaj jeszcze ja bym zapomniał, tutaj mamy wymieniarki pod spawnem.
No, jawohl, tu jakiś typek się chciał załapać na YouTube'a, ale nie. Tak łatwo.
Pozdrawiam, pozdrawiam Emerkotek. Dobra, idzie.
Musiałem powiedzieć, ja specjalnie wziąłem na F jeden, żeby niku nie było widać tu.
Cicho być. Dobra, wyjdziemy se tu, może zaczniemy od środka spawna. Tutaj, jak możecie zauważyć, co jakieś parę sekund lecą itemki. O, zapałem koksa.
Dobra.
Tutaj się respimy, a zaczniemy grę.
Mam trzynaście koksów.
No i dobra, gdzie ty jesteś? Przecież kupię. Chodź. Idziemy tak, tu idziemy tędy.
Czekaj, bo...
Dobra, sobie wyłączę F pięć. Dobra, tutaj jak możecie zauważyć, mamy villagerów. Czy jak to się mówi tam. No, sprzedają tutaj euro i tu się kupuje sety i takie itemki. Tutaj mamy mięsareczkę. Hops.
Pokażę ci, pokaż jakie masz ten, jakie zbroje, jakie sety, jakie wszystko. Uj.
O, patrz ta. O, dobra. Tutaj mamy linię P V P. Tutaj, jak możecie już zauważyć, są itemy na gildię. A tam takie niezbyt ciężkie.
Masz coś do żarcia.
<laughs> Później ci dam.
Ale ja nie mogę sprintować.
Dobra. Tutaj mamy domek cheatera. No a to się sprawdza, jak tutaj ląduje. Tutaj mamy craftingi.
Mhm.
Enchancik. Crafting. Stoniarek, Ender Chesta i Boy Farmer. Boy Farmer to jest takie urządzenie, co daje obsa do góry, jak się postawi. Tutaj mamy enchant, już mówiłem. Tutaj mamy bardzo ważny regulamin serwera. No. I tutaj naszych właścicielów kochanych.
O. O. Właśnie, widzicie, patrzcie, patrzajcie, patrzajcie.
No i tu mamy klateczkę P V P. Tu jest P V P za czerwoną linią.
Ile prefiksy.
No i jeszcze może sobie wam tu pokazać. No i to chyba tyle, nie? To może coś...
Koks.
Spawn nie jest za duży, ale jest bardzo fajny, przyjemny taki. Więc co, za...
Miły to
bardzo serdecznie zapraszamy na serwer.
I P na dole w opisie.
No wystarczy tak, nie musicie nawet rozwijać, tylko jest dobrze. Bardzo fajny serwer.
Patrz.
Rozwija się cały czas.
Pole.
Polecamy Wawachowicz. <laughs> Pit.
<laughs> Ja.
Dobra. No i co? Zapraszam na serwer. No i co? Do następnego. Cześć. Siema.